Hej, hej moi drodzy, ja jestem Mac, a to jest kolejny odcineczek z gry Uncharted cztery, no i kontynuujemy naszą podróż. Eee, dla niewtajemniczonych jesteśmy w Libertarii.
Uważaj, do ziemi daleko.
Tak, widzę.
Popatrzmy. Fuck, nieźle, nie? Dobra, podejdę jak najbliżej tej krawędzi. Okej. I teraz jakoś to trzeba przeskoczyć chyba, nie? Czy tutaj coś jest? A, tutaj coś jest, proszę bardzo. No i okej, tu już jest spoko. Kto takie domy budował w ogóle? Mm, zejdę bezpiecznie? Chyba tak. I mamy drzwi.
Okej. O, o, cholera!
Jasny gwint. Ładnie.
Ostrożnie z tym pierwszym stopniem.
Bo będzie niezły luz.
Tak.
<laughs> Nie wiem, kto na zdrowy rozum by w takich miejscach przechodził. Nierealne. Chociaż są tacy debile, jak widziałem kiedyś filmiki na YouTubie, to ci Rosjanie potrafią naprawdę zaszokować. Bo przeważnie to Rosjanie.
Damy radę, idź dalej.
Łażą właśnie po takich miejscach, że jest dosłownie z kilometr do ziemi. Dobra, tutaj jeszcze trzeba wspiąć to dosyć ostro do góry. Yy, tu nie mogę, czyli chyba tędy.
Ej, jak tam u ciebie?
Wejdźmy tam.
Ziemski widok.
<laughs> Dobra. Teraz do tego okienka chyba trzeba jakoś skoczyć, okej. Mm, tu nie za bardzo. A czy tutaj? Trzeba na drugą stronę przeskoczyć, okej, ładnie. I... Nie, tu mi się nie wydaje, po drabinie trzeba przejść. I do góry. Okej, pięknie. Ten już jest? Masakra. A tutaj co? Chyba kminie. Jezu, ale to trzeba na samą krawędź podejść.
Wow, trochę by się spadało.
Mm. Dobra. Aha, już widzę, gdzie trzeba naskoczyć. Więc musimy się rozbujać. Okej, ładnie. No i okej. W końcu grunt jako taki. No, powiedzmy.
Na ten budynek nie wejdę, a ten tutaj też nie za bardzo, więc trzeba zejść tu niżej i tutaj rozkminić co dalej. Dobrze. A proszę bardzo, okienko otwarte.
Dobra, co teraz? Zaufaj mi i rób to, co ja, okej?
Mhm, tylko co ja mam robić? To już chyba wiem co. Oj, chyba nie dolecę. I jeszcze raz. Era, okej. No tu już tak daleko do ziemi nie jest. Hmm. Czekajcie, bo jakiś skarb tutaj leży. Co to jest? Jakaś świnia. Duży dzik z brązu, okej. I co teraz, moi drodzy? Hmm? Może przejdę na drugą stronę i tutaj coś trzeba będzie rozkminić. Uważajmy. Okej, pięknie. A jednak tutaj coś trzeba rozkminić, okej. Więc hop na drugą stronę.
Mam to wszystko zrobić, tak?
Okej.
No! Coś w tym stylu!
Okay. <laughs> O, jasny gwint. Tam możliwe, że jakiś skarb był, kurczę. Ukryty, no dobra, trudno. <clears throat> Tak mi się przynajmniej wydaje.
Trafiliśmy do bogatej dzielnicy.
Ale nie mieszkalnej. Jak sądzisz, to jakiś budynek władz?
Pewnie tak. Może radzili tu o zagospodarowaniu przestrzennym.
Płacili podatki.
Kto wie?
<laughs> No ale faktycznie dosyć tutaj na bogato. Na tą chwilę nawet jest, a co to dopiero tutaj kiedyś było. Jakaś musiała szlachta tutaj zamieszkiwać. No tak jak w każdym innym, moi drodzy, mieście.
Nie, tu nic nie ma.
Miasto... Każde miasto jest podzielone na takie dzielnice bogatsze i biedniejsze. Tutaj mamy solidną wazę, kolejny skarb, świetnie. Jestem ciekaw, ile w ogóle ich mam. Jasny gwint. Dobra. Proponuję na drugą stronę przejść, bo tutaj chyba nic nie znajdę.
Dobra.
Tędy też nie przejdziemy.
Lipa. Sam nawet Nathan mówił, że nie przejdziemy.
Budowa trwała pewnie cały wiek.
<laughs> Z wielkimi stosami forsy.
Wiąże się wielka nieodpowiedzialność i brak umiaru.
Cóż, gustu w sklepie nie kupisz.
Gdzie on jest? Gdzie jest Sam? Nie za bardzo widzę dalszą drogę. A tutaj jest Sam. Naprawdę, dalszej drogi jakoś znaleźć nie mogę. Aj, czekajcie, muszę się podrapać, bo mnie coś swędzi. Tędy też już wyjść, stąd wyjścia raczej nie ma. No właśnie. <laughs> Okej. Więc poczekajcie, rozejrzyjmy się może na spokojnie. No chwila, tutaj coś mamy, patrzcie. No okej. Masakrycznie urokliwe miejsce. Chyba tędy. Okej. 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 Świetnie to wygląda. Do tego miejsca, z tego co pamiętam, yy, mieliśmy chyba dojść. Yy, tutaj w ogóle znajduje się całe centrum jakby miasta i yy, na mapie był ta, była taka mapa jakby
Cholera.
O, koloniści się odnaleźli.
turystyczna.
Przynajmniej
Yy, czy może nie turystyczna?
Jezu. Armaty, barykady. Co tu się wydarzyło?
doszło do jakiejś bitwy.
Masakra, nie?
To było pytanie retoryczne.
Nie.
Ale kto walczył z kim? I o co?
Na początku mieliśmy, gdy tutaj dotarliśmy, taką mapę.
Porządniejsze ubrania. Chyba żołnierze.
No i było na niej napisane, moi drodzy, yy, gdzie wszystkie tak naprawdę drogi prowadziły. I one prowadziły tylko i wyłącznie w jedno miejsce. Właśnie tam do tego bodajże budynku. O ile się nie mylę, to ten. No i tam rzekomo niby znajduje się skarb, ale nie wiadomo jeszcze tego dokładnie. Bynajmniej musimy tam dojść i zobaczyć, wtedy się wszystkiego po prostu dowiemy. No ale zobaczcie, szable, nie szable. Jeden wielki gruz, jakieś flagi pirackie do tego. Czyli po prostu ta miejscówka została zaatakowana najprawdopodobniej przez piratów, no bo ta wyspa znajduje się tak naprawdę na środku oceanu. <clears throat> Jeszcze tutaj się tylko rozejrzę i wejdziemy wchodzić do środka.
Rany, to robi wrażenie.
E, mało powiedziane.
No, na bogato, naprawdę. Jakieś anioły. O, chwila. Jakaś dźwignia.
No to...
Albo i nie. Pomóc ci z tym?
Tak.
Chwileczkę.
Pusty.
Oczywiście.
Sprawka Rejfa?
Nie. Nikt tego nie dotykał od setek lat.
No. To co? Szukamy tropów?
Tak, a no szukamy.
No okej. Kolejny mamy rozdział, moi drodzy, ale nie będziemy kończyć. Yy, tylko będziemy go kontynuować. Tu mamy pierwszy trop. Okej. Jest jakiś obraz. Zobaczymy też po drugiej stronie. Tutaj coś mamy.
Pusto.
Ta szuflada jest pusta, no okej. Czekajcie, bo widzę, że tu nawet szuflady jakieś są i tak dalej, więc naprawdę trzeba mieć oczy szeroko otwarte. Mm, tutaj coś mamy. Kolejny obraz.
Złodziej.
Fuh, już tu lata mi przed twarzą. Kolejny złodziej. Ktoś na kurzu jakby napisał na tym obrazie złodziej. Chwila, chwila. Skrzynia. Pusta.
Pusto.
Gdzie się podział skarb?
Chwila, tutaj coś jest jeszcze. Zobaczmy sobie, tutaj mamy szmaragdowy flakon. Okej. Tu na górze jeszcze. Spójrzmy. Oho. <clears throat> Nie wiem dlaczego, ale coś mnie kusi, żebym się tak poprzeskakiwał przez te meble. Chyba nic. Myślałem, że coś znajdę. Tu mamy skrzynię jakąś. Coś tu jest.
Coś znalazłem.
Co to jest?
Aż dziwne, że jest w tak dobrym stanie.
Przeczytajmy. Sekcja G, regał B. Zawartość sporządzone przez jakiegoś R. Taylora. Zdjęcie. Sztylet wysadzony klejnotami. Założyciel Albasra, e, Albasra dokładnie, <laughs> e, twierdzi, że ten wysadzany drogocennymi kamieniami sztylet należał do cesarza Aurangsberga. Jeśli to prawda, to jest wart niebotyczną sumę. Mamy jakieś tutaj jakby zdjęcie, perłowy słoń. Yy, no, czyli te zdjęcie na, na tej kartce w tle. Małe arcydzieło w kolorze intensywnego indygo z perłowym siodłem. Kusi mnie, żeby schować go do kieszeni. I mamy jeszcze nefrytową wazę. Waza zachwyca misternością wykonania. Mogołowie mieli talent do obróbki nefrytu. Założyciel Albasra powiedział mi, że jego imperium są całe, że w jego imperium są całe warsztaty, w których wytwarza się wyłącznie takie przedmioty. No okej, czyli nie wiem, czy to nie ma jakiegoś związku z tymi naszymi skarbami, które znajdujemy, bo coś mi się kojarzy, że coś podobnego miałem, ale to może być po prostu zbieg okoliczności, bo tych waz, jakichś słoni, tych innych mam od groma.
No, niezłe ciuszki. Jakiś mundur. Byłeś strażnikiem, co? Dobra robota.
No okej, jakiś zadźgany po prostu ten. Mamy znaleźć się sama. Jakiś zadźgany wojownik tutaj był, biedny.
Ej, Nathan, patrz na to!
Co masz?
Monety z Libertalii.
To symbol Avery'ego.
Mhm.
Przetapiał złoto i bił własną monetę.
Sądząc po tym i tych listach załadunkowych, skarb był tutaj.
Tak. A to rodzi pytanie, gdzie jest teraz?
Dobra, no to wiemy, że walczyli na zewnątrz.
Mhm.
Tak, a potem w środku.
Koloniści go rąbnęli?
Nie. Próbowali odzyskać swoją własność. Zobacz. To Avery. Tew. Ojcowie Libertalii. Oznaczeni <clears throat> słowem złodziej. Nie morderca, nie tyran.
Złodziej. Kiedy koloniści się tutaj wdarli, skarbu już nie było.
Tak, bo ci dwaj go zacharapcili dla siebie. Piracka natura, tak?
Piracka natura.
Nie głupie.
Ha. Wiem, gdzie go wzięli.
Co? Gdzie?
To mapa.
Mm.
Ta, a tam? To nasz skarbiec.
To mapa Libertalii.
No, przejdź na drugą stronę wyspy i patrz. O tam.
New Devon. Czy Avery był z Devon w Anglii?
Ano był. Te domy są naprawdę olbrzymie.
I każdy z nich ma swój symbol.
Bo oni tam mieszkali.
Proponuję wejść na tamtą wieżę hmm? I się rozejrzeć.
New Devon, nadchodzimy.
No, by miał rację sam. Mam jeszcze notatkę. New Devon, okej. Dobra, dobra, tak nie przesuwajmy tego.
No, jak tam wejdziemy?
Tylko teraz pytanie. Właśnie. <laughs> Jak tam wejdziemy? Jak tam wejdziemy, moi drodzy? Nie mam pojęcia zielonego. Stąd nie wydaje mi się, że jest jakieś wejście. Coś...
Okej.
Gdzie on jest? O, niech nam to pomoże. Tam jest, okej. Dobrze, że takie poradniki tutaj są. <clears throat> Co on chce tym zrobić?
Dobra, gotowy?
Nie, jakoś to idzie, ale jakoś tak ociężale. Co to jest w ogóle?
Krok drugi.
Podnieść żyrandol. Dobra myśl.
Chcę się
Aha.
Po prostu podziękuj.
Dziękuję. O, dobra, zrobiło się szykownie.
Wejdźmy tam.
Właśnie, ale... Jak ja mam do tego żyrondola dosięgnąć? Jak ja mam tam wejść? Tego kołowrotka już nie użyję, ale żeby być troszeczkę przynajmniej wyżej tego żyrandola, to wydaje mi się, że trzeba będzie tutaj jakoś przejść na górę. Nie no, nie wiem w zasadzie nadal. Mhm. Czy coś ten mebel ma wspólnego z tym? Nie. Jednak nie ma nic wspólnego. Czyli no co, moi drodzy, spróbujmy, spróbujmy jeszcze raz. <clears throat> Na początku tak przeskakiwałem przez te mebelki. No właśnie, tak sądzę, że trzeba się będzie jego chwycić. Okej.
Nie puszczaj się, no jasny gwint. Tutaj trzeba się rozbujać, ale nie za bardzo wiem nadal, w które miejsce. Czekajcie, sorry za to. Okej. Ja tam za cholerę nie dolecę. No, moi drodzy, nie wiem, w które miejsce się trzeba rozbujać. Czy tam gdzie ten posąg? Może i tak. Ale tam nie dolecę nadal. Nie ma mowy nawet. Nadal nie kminie nawet co mi da, gdybym się tam wspiął na ten żyrandol. No i dobra, no w które miejsce się rozbujać? Może tak jak jestem bliżej dołu, to tam sięgnę. Bo jedynie, jedynie mi tam pasuje, żebym się rozbujał. Nie da rady. A ten łańcuch? Patrzcie. Ej, to może nie być głupie, wiecie, naprawdę. Tak teraz go zauważyłem tak naprawdę z przypadku.
O, brawo, Tarzanie.
O, no tak można wejść. Jest ten drugi łańcuch. Jeszcze Tarzanie powiedział. Czekajcie, może wyżej. Nie, no też nie. Jasny gwint. Jeszcze raz próbuję ten łańcuch się zaczepić. Nie. Nie, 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 jeszcze raz nie.
No naprawdę nie wiem, gdzie trzeba się rozbujać i gdzie trzeba się chwycić, wiecie? Dobra, skminię to zaraz i do was wracam, więc Z W. Dobra, moi drodzy, jestem z powrotem i wydaje mi się, że jednak jedyne rozwiązanie, żeby przejść dalej, to jest ten tutaj łańcuch. Yy, ale zaraz będziemy to kminić, jednakże jeszcze, moi drodzy, powiem wam szczerze, że nie czuję się yy, taki stuprocentowo pewien co do tych tutaj właśnie rzeczy, które mieliśmy odnaleźć. Yy, więc jeszcze może tutaj yy, przez parę sekund, tam może dwie minutki, yy, postaram się yy, poszukać tutaj może jakichś wskazówek, jakichś notatek, czy tam czegośkolwiek. Yy. Może szukajmy jakichś półek. Hmm. Może coś tutaj będzie, może gdzieś jeszcze hmm, coś ominęłem. Czekajcie, mogę jeszcze zobaczyć tutaj w dzienniczku coś? Troszeczkę mi się chyba przesunęły strony. Tu już jest pusto. No dobra, mniejsza o to. No nie wiem, czy coś tutaj znajdę do, do końca, więc może dobra, próbujmy dalej. E, próbowałem i raz mi się udało właśnie e, chwycić tego łańcucha, więc jeszcze raz to może spróbuję przy was. Może się uda. Łatwo jakoś super nie jest. E, wiem, że trzeba no troszeczkę się podciągnąć, podciągnąć, bo tak będzie ciężej. No i musimy się nieźle rozbujać, naprawdę. Jeszcze może troszeczkę, bo on tutaj schodzi z tego jakby. O, proszę bardzo, udało się. Okej, świetnie.
Przepraszam.
Okej.
A, wybacz, Kondel.
O, ładnie bezcześci, moi drodzy.
Co?
<laughs> Te obrazy.
Depczesz po Baldridge'u.
A, faktycznie.
A tak, moi drodzy, póki jeszcze tutaj jesteśmy i to fajnie widać, na każdym obrazie jest, na każdym obrazie jest napisane no złodziej, tak? I może to nawiązuje do samego yy, samej nazwy gry, czyli Kres Złodzieja, tak? Coś w tym może jest. Jezus Maria, uwaga, uwaga. Dobrze, teraz tędy. Chyba nie tędy, chociaż mieliśmy na tą wieżę się wspiąć. Ale tam widzę, że jakby jest dalsza droga. No dobra. Na razie się tutaj skupmy może. Okej.
Dobra.
Może do okienka elegancko wejdziemy.
No to na górę.
Aż dziw, że te schody się nie rozpadły.
Oj, sorry.
Ej, ej, ej. Nie kracz.
Dobra. Dobra. Tutaj nie wydaje mi się, żebym cokolwiek wskurał. Teraz pytanie, jak wejść wyżej?
Ups, pośpieszyłem się.
A nie mówiłem?
Hehe. Wykrakał. Tutaj może. <clears throat> Okej. Właśnie jakoś tam linę można podpiąć. Nie za bardzo chyba.
Widzisz tę wieżę?
Widzę!
Tutaj. Którą wieżę? Jezu, ja tam przecież nie sięgnę. Jasny gwint. Ja tam na bank nie sięgnę. Tu może jakoś. Okej. Może od tej strony. Dobra, zarzuć, zarzućmy linę. Świetnie. No i tutaj chyba trzeba się tylko i wyłącznie podciągnąć. O Jezu, jakoś chwycić tego. Ja bym po tym oknie wlazł, ale
Ej, Sam!
No?
nie za bardzo możemy.
Już nic. Po prostu upewniam się, że jeszcze żyjesz.
<laughs>
Już prawie na miejscu.
Dobra.
Cieszy się jak dzieciak.
Tam coś było. Aha, trzeba podsadzić e, sama.
Byłbym wdzięczny.
Chodź, gotów?
Jak nigdy.
Okej. Dobra.
Mam coś. Odsuń się.
No to...
Dobra, odsuńmy się. Widzę, że jest skrzynia. <laughs> Okej.
Świetnie. No jeszcze wyżej oczywiście. Zobaczymy, co tutaj mamy ciekawego, ale widoki będą na pewno super.
Wow. Niezłe widoki, co?
No i jest. Po drugiej stronie rzeki.
To co, idziemy? Złupić bogaczy?
Tamto?
Ej, da się tam zejść? Tak jakby. Chodź.
New Devon, czyli tam jest New Devon. Jezu, jakie widoki. Dobrze, moi drodzy. Wydaje mi się, że zakończymy sobie odcineczek, ale naprawdę piękne miejsce. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś wyżej tutaj zajdziemy, ale widzę, że czeka nas kawałek drogi do tego New Devon. Dobrze, więc moi drodzy, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć!